Witajcie nad Pilicą. Znowu kolejny wypad. Łapiemy sobie na spławik. Jest sobota, godzina 16. Parę godzinek pobędziemy. No i spadła. Trochę kurde. Musimy przyczyścić. No także jak widzicie, łapiemy właśnie na takie pinkacze. No i rzucamy na przepływankę. Gród około 2 metrów. I pierwsza rybka. Myślałem, że siedzi, a to siedzi zaczep. Kurde, nie wiem, czy było, czy nie. W piątek kupiłem sobie wędeczkę, spinning jigowy, ale to chyba nakręcę o tym osobny odcinek, jak dojdzie jeszcze do mnie kołowrotek. No i zaprezentuję sprzęcicho. W ogóle się zastanawiam, czy wrzucać filmiki, jak no, nie złowię żadnej ryby. Chcecie oglądać takie filmiki? No to skomentujcie. Ten chyba będzie ostatni, no chyba że naprawdę będziecie chcieli. Jakieś fajne ujęcia jak będą, a bez ryby, no to się sami wypowiedzcie.
Wyciągamy moje żmije. Założymy ze dwie albo nawet trzy. I zobaczymy, czy jakiś leszczyk nie pierdyknie. Z dziurawieniem żmijek blisko kamery to troszeczkę trzeba oddalić, bo już nieraz mi prysnęła swoją żółtą krwią na obiektyw. Dobra, tak luźno założyłem. Myślę, że taki kąsek, kurde, to od razu będzie.
Bo ja mam pinki, no.
Ja też mam pinki.
No i nic?
Ja ci na pinki łapanie na pewno. No mówię ci, uklejkę złapałem tylko. A jak łapałem na pinki, to pukało coś właśnie.
A, łap. Pokaż, co tam masz. O,
Złapałeś tych kajduków?
najlepsza przynęta.
Głowacza my tu mieli.
Tak? A, no ale to kiedyś mieliśmy.
No to z Dominikiem.
Nie, bo byłem w Boże Ciało.
Nie dba o to i chuj.
Złapałem tylko... W Boże Ciało złapałem tylko sumika i...
Pierwsze. A co tam jest? No. Ta, <laughs> w ten dół.
No i inaczej nie przejdzie.
Nie przejdę.
Telefon wziąłeś?
No, tu mam. Zamoczę?
I sobie iść tam połapać.
A tam też są uklejki?
No to
Dobra. Już mnie wygonił. Mówi, że to jest jego rewir i że nie wpuści. No to chust. Ogólnie dzisiaj patrzyłem kalendarz brań, to bardzo słabe brania. Najgorsze. Pisało, żeby nawet z domu nie wychodzić.
A moich pisało, że średnie.
Nie, u mnie beznadziejne.
Ostatnio pisało, że bardzo dobre i nic nie złapało.
A.
W dupie mam ich kalendarz brać.
Siedzi.
A to
Siedzi, siedzi. Zobaczcie, pierwsza dziś sztuka. Niech zgadnę.
masz już?
No, złapałem. Tu kolega nie dowierza.
Drym.
Jest, ukleja.
3,99 będzie dobrze.
Taka duża, że...
Się złapałaś.
Weź to przepięknie rozszczep. Tylko oka nie wypierdziel. Z okiem. No. Siateczka. Zaraz tutaj biorę, tak.
Ty bierzesz? Wiaderko kogoś.
Kot musi mieć pamiątkę smakową. Chociaż kot będzie miał radochę. Kolejna sztuka.
Znowu masz giganta.
Gigant. Nie wiem, czy nie podbierakiem będzie trzeba, bo...
Szkoda większa.
A nie, ale zobacz. Większa. Czyli
Dawaj.
patelnia może będzie.
Byłem, ale...
Ja bym chciał te okonki złapać.
Znowu masz patelnię.
No znowu, no ja się tutaj nie pierdzielę.
Bo ja nie rzucam, gdzie one się tam próbują.
Chociaż uklejki. Albo siuderki, jak to woli.
Już mogę ciąć. O. <laughs>
Rzucaj w prądek. A ty to polujesz na większy.
Ale... No. Takie dorodne. O kurde. O, ale glebę zaliczyła. Jest ukleja, jest zabawa.
W tamtym roku brały na glizdę. Moja to jest malutka.
O, no to jaka? Siedzi.
Może znowu okonku się załapie.
Ale gdzie?
No tam, za polanką. Tam za polanką, tam gdzie te były, wiesz.
Wiem, wiem. Tam fajne miejsca, nie?
Ale zaczepów jest dużo. Wczoraj 4 haczyki
O kurde. Chyba tak. Ja tu nie mam czasu, ja ciągnę sztuki.
Patrz, znowu masz kleszcze. A, bo łapie ty kurde.
O, okoń tutaj się rzuca.
Tak?
Tu przy brzegu ten okoń świruje. Nie no, ze 2 metry od brzegu. Nie, tam w tych chwastach. Nie opłaca się wchodzić. No. Nie, nie wchodź. Siedzi, siedzi, siedzi. Zobaczcie tą walkę. Jest. Takie sztuki. Takie sztuki to nie. Bez przesady. No jakże inaczej. Malutka uklejka. Spierdzielaj do wody. No i kończymy te zawody. Dzisiaj tylko brały uklejki. Jeszcze tam jeden okonek kolega złowił, ale no tak, to same uklejki. No nie widziałem, żeby ktoś coś większego złapał. Zatem jednak ryby się trafiły. No i chyba coś wrzucę. Coś zmontuję, coś wrzucę. I do następnego połamania kija. Na razie.